Puk, puk.
Kto tam?
A ja, Ogi. Następnie wchodzi tulejkowy potwór, czyli ziomek.
Puk, puk.
Następnie wchodzi y, nasz nieobecny daleko Gazela, czyli Pumi.
Gdzie?
Hello.
Wchodzi nasz prawiczek, lewiczek Mariusz.
<laughs> Nie mogę.
Się, się,
<laughs> Wyszedł.
I, i, bul,
Mariusz tyłem, jak Jackson wchodzi.
i Bulba, Bulba, czyli Kraśnik.
Elo.
Idziemy, wszyscy na dwór.
ten, ten całe, całe, całe życie.
Jesteśmy, jesteśmy Jehowymi, przyszliśmy porozmawiać o wierze.
Ta, całe życie w kasku. Kurde, nawet śpi Kraśnik.
<laughs>
<laughs>
Zazdrościsz, bo nie masz.
I- Dobra, idziemy na derby.
Oj, so, sorry, ale, o, sorry, ale mam.
Derby. Dzisiaj będzie taki odcineczek bardziej z tymi.
Krótki niż długi.
Kró- krótki i będziemy pokazywać bardziej konkurencję, derby, sumo i inne.
Duża nagroda za Mariusza jest. trzy dolary. <laughs>
<laughs> Zabić Mariusza, chodź, Pumi, zabij Mariusza.
Złamanego grosza nie
Goń go. No i kurde.
O, jest.
Ale dobre derby są.
Na Mariusza, na Mariusza. Wszyscy Mariusza, wszyscy Mariusza.
O cholera.
Je...
Gazela. <laughs> Patrz jak utknął.
<laughs> Gdzie? Żyje, żyje.
Na beczce, na beczce utknął.
Ej, dostałem dziesięć kafli jeszcze.
Godzina.
No.
Patrzcie, ziomek, kurde, się nie poddaje.
Dawać Mariusza, ciśniemy, a nie.
Albo ziomka.
Ziomka
E,
Albo ziomka.
dawajcie.
e, e, nie, e, <laughs> nie ma. <laughs> Kurde! E, nie, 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 nie. Dobra. Już czekaj. <clears throat> Jeszcze trochę. O kuźwa, to to jest.
Wadziu.
Co?
A Mariusz miał być wiceliderem A K, bo ja się nie przypominam sobie takiego czegoś.
<laughs> Ja, ja też nie.
Może dał W L?
Ja też miałem być wiceliderem chyba.
Ale nie dałeś W L.
Atomowe kartofle. <laughs>
<laughs>
To był gaj.
To, to chyba, to mój bratki chyba wymyślił nawet.
No. Ten co tak puszcza bonki.
Nie no, dzięki chłopaki, nie no, zawsze można liczyć.
Ten co bonki puszcza.
Nie ma za co. Chodź tu, ziomek.
Mariusza, o, o Mariusza.
Ciśniemy gnoja.
<laughs> I także mnie.
Ciśniemy.
Mariusz wie, że dzisiaj nie masz święta?
Kurde mać! Mariusz!
Dzisiaj nie, nie ma dnia kurczaczka.
Mariusz!
<laughs> Ziomek, nie bój się go.
Gryzę go właśnie. Ej!
Co tam od Agnieszki dostałeś, Mariusz?
<laughs>
<laughs>
Kurwa, Kraśnik.
Ty... Ej, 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 ej!
Ziomka zwalać, kurde!
Patrzcie się. Ej, ziomek ma... Ej, Mariusz się pali, Mariusz się pali, Mariusz się pali, Mariusz się pali.
Do wody leć lepiej, Mariusz, a nie jesteś głupia pała.
<laughs>
Ej, da, idziemy na tą wojnę zaraz?
Nie,
Ła.
No nie, no.
<laughs>
Kogoś pociągnąłem?
No ja wybuchłem.
Pumi, chodź tu.
No co teraz? Gdzie teraz?
Idziemy jak skończą na sumo.
Nie dajcie, nie, nie, nie dajcie Władysowi wygrać tej pałce.
Si.
O nie, hajczę się.
O. O, wypadł ode mnie. <laughs>
Dobra, idziemy na sumo.
Jaka ciota wygrała?
Pumi, Pumi, jestem tu. Tu, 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 tu.
O jak... Jak on łazi, skubaniec. Nie wierzę.
Tu, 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 tu.
No, ty wo- wo- wojskowy? <laughs>
<laughs>
Oj.
Co za typ.
O!
Zaciukał mnie. No i mnie nie wzięło na derby przez ciebie, głupia pało.
Nie.
Co za fajfluś.
A stoi, a stoi tu auto, chyba pół miał niby.
No. Uczcijcie to minutą ciszy.
Dobra, idź mi stąd.
Jajca dupy chcą.
Kra Kraśnik coś to zrobił.
Władys...
Ej. O! Ej! Oni mnie na, na dwa biorą baty. Ej! Ogi złapie na dwa baty nie biorą.
Wziął, wziął, zobacz, samochód się zbugował, jak odjechał.
Oni na dwa baty nie biorą.
No nie no.
Mama, mama mi napisała es em es-a, że mam ciszej.
Kurwa, spadłem. <laughs>
O! O kuźwa! Ogi! Ogi nie popuścił.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Idziemy na co? Na derby znowu chodźcie.
Dawajcie na U S.
Nie, skakanie po sianie jest zrąbane.
No dawajcie U S, dawajcie.
O, chodź na Mariusz, nie lubisz sianka? Chodź, Wadziu, nie dokończyliśmy. No chodź tu, chodź tu.
Chodź na siano. To taka piosenka, chodź na siano.
Chodź tu.
<laughs> Wymiana ciosów.
No.
O. O, o, o kuźwa, Kraśnik, puść mnie!
Siema Mariusz.
Siema.
Gdzie jest Wadziu?
Ajajaj, spadłem. Spadłem.
O, gazela.
Na U S.
Widzę, widzę, tylko się pytam, gdzie... O, to tam jesteś.
Ja spadłem.
Ma, Mar, ma, Pumi, tą, tą postacią, którą jesteś, to jest marzenie twoje zawodowe, tak?
No, chciałbym być robot, robotnikiem w, poma w pomarańczowej kamizelce.
O, ja skaczę, o, ja skaczę. To idziemy potem na skoki. Zobaczymy, kto najlepiej Wadziu. Oczywiście znowu zero metrów będzie miał na pewno.
O, leci spadochroniarz. Wylądował.
Kto jeszcze został?
A, jeszcze ogień leci.
Majonezik jeszcze został, nie. Kraśnik.
<laughs> Krasik poleciał.
O kurde. Lecę. Waldas, ty wygrałeś?
No. Dobra, idziemy ostatni raz na rejsę i kończymy dzisiaj.
Nie, na rejsa nie.
Wadziu, chodź na West, na, czy na ten.
Za, za późno, zapisałem się na, U- na rejsę.
To na rację idziemy. No chodź tu, Mariusz. Zamknij pysk.
Prze przeciąg przeciągania wała.
Właśnie, ty, ten wał to taki. Do ciągnika podczepić.
O, o kurde. O
O!
O, o, kurde.
nie.
Dobrze trafiliśmy.
Jak tu szybko jechać?
Teraz będzie wszystko, u wszystkich, teraz, teraz u wszystkich będzie klawiaturę słychać.
O kurde. Ej, no, zakręciłem się.
Jak trzepie.
Ej, ja nie, to jest, to nie jest rower mój.
Kurwa, ziomek pierwszy.
Jak tu się szybko jedzie?
No ziomek.
W.
Dzięki, że się nawuje. Ej, no kurde.
<laughs> Ja też.
A Kraśnik w kasku, jak zawsze, kurde.
<laughs> Kraśnik bezpieczny.
Kurde, jak tu przejechać?
Kraśnik, ty się w kasku, ty się w kasku urodziłeś?
Ja cię krę. Aj!
Kraśnik się urodził w kebalu przecież.
Jak się skacze?
<laughs> Nikt nie...
Um.
Ej, no ej. Jak wyskok.
<laughs> Kontrolem.
No.
<laughs>
<laughs> Czekaj, co on troll?
A ja wyszedłem, fuck.
No dub, spadłem z roweru.
No, no nie, z roweru spadłem jeszcze.
A ja wyszedłem z rejsa, kurw.
<laughs> Jesteś Mariusz Wieszaki?
A ja pod górkę nie mogę podjechać.
No bo, no bo enterem,
sześćdziesiąt.
O nie, spadłem.
bo ja en, en, enterem nacisnąłem, nie? I mi, kurde, myślałem, że wskoczę za ten murek, a to dupa.
Kurde, w słup, słupek tam przypierniczyłem.
Pojebało ich? Czy mam na tym murek skoczyć?
O!
No kurwa.
Jedź, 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 jedź.
No dub, jeszcze tu spadłem, nie?
No, nie mogę się ruszyć. A, kurde.
Pierdolę, jadę za wami bez zaliczania tych. Jadę za bulbą.
Ogi, poczekaj na mnie, co?
Ja nie, zali ja nie zaliczam tych czerwonych.
Co, co jest? Zawróć.
Spadłem z roweru, weź.
O, widzę, że Ogi jedzie.
Jak dobrze do roboty, do wojska jeździć na rowerze.
Jak tu szybko jechać?
Pum jedzie. Pum,
Kurwa, nie minimalizuj.
Nie, ja wylazłem.
Pum, Pum jechał na rowerze sprawdzić, jak tam drogi robi.
Ja się wkurzyłem i wylazłem.
Ja jadę za Władziem.
Gdzie Pum jesteś?
O, dobra, nuta leci.
Gdzie?
Na S C Macklemore.
Ale w rowerze nie ma, nie ma tego radia.
W San Andreas wszystko jest możliwe.
Lub.
Kto jak wali klawiaturę?
Masz kijowy rower, ja mam radio.
Ja, ja jestem w wodzie i nie mam roweru.
Jestem, Mariusz, tutaj na tym takim torze, nie? Wiesz, który.
Dzięki, Władziu, za rower.
<laughs> Rower mi zapierdzielił.
Ej, ej, nie ma, nie ma, jedź, jedź, jedź. Jedź, jedź.
Kurwa, ziomek, jak ty to zrobiłeś?
Normalnie jadę W, tak szybko wciskam, to jedzie szybko.
No właśnie, włócza naciska cały czas. Tylko mnie już palec boli.
<laughs> Ja też.
Ziomek z tulejką robi tutaj.
No właśnie.
Dobra, ja tego nie, przecho- nie przejdę.
Dobra, wychodzę z tego.
No.
Dobra, pożegnaj.
Spotykamy się na grob szybko.
Na, na, na grow i ten.
Jak z tego wyjść?
E, kill.
Enter. Enter.
F.
No da, daję enter i kurde, co Mariusz?
E, E, U, E,
Na grą wszyscy, tak?
Aha.
E, E.
Widzę kogoś w pomarańczowej kamizelce.
Dobra, szybko, szybko. <laughs> Pój. Kurwa, Marian!
Kurde. Myślałem, że buznę w dom, a to dupa. Kurde. J P, J P na sto procent.
<laughs>
J P, J P. <laughs> A nie, ja,
O kurde, Darek tam swoją kosmiczną bronią w gębie.
Dobra, cicho.
ja, ja.
<laughs>
Zabijać robotników.
Dobra. Wadys, idziemy do chaty i się żegnamy.
Tylko Zjednoczona Polska Partia Robotnicza.
Wadziu, dzięki, wiesz?
Kurde, krak.
Nie ma za co. <laughs> Dobra, koniec. <laughs>
Do chuja ty jebana pizdo. Kurwa. Chomiku.
Ja idę do Wadzia do domu.
Dobra, wbijacie do chaty i koniec.
A myślałem, że już skończyliśmy.
No bo już koniec.
Pukajcie jak Jehowy.
Dobra.
Już na pewno skończyliśmy?
Nie jeszcze, trzeba się pożegnać.
To już, to już koniec. Już nie ma nic, jesteśmy wolni.
Nie ma już nic.
Dobra.
Możemy iść.
Ci, dobra, nie strzelać!
Darek, Darek usłyszał te słowa od Emilki.
Dobra, cicho, bo kończymy.
Masz, masz i kurwa żryj, żryj ołów, dziwko.
Ja idę do sypialni. U, Wadziu, czekaj, czekaj, Wadziu.
Dobra.
Tomek.
Tym czymś my się z wami żegnamy w tym odcinku.
O, o!
Więc na razie wszystkim.
Wy...
Ciao bambino. I do następnego, nie?
No.